Witam Państwa serdecznie, Maciej Maciak, program Musisz to wiedzieć. Czas, żeby omówić pewną sprawę, proszę Państwa. Pani Zacharowa, rzecznik Ministerstwa Spraw Zagranicznych Federacji Rosyjskiej, przedwczoraj jeszcze raz zaapelowała o to, żeby w końcu strona ukraińska opublikowała nazwiska ofiar z Buczy, bo ofiary były. Bucza, Irpień pod Kijowem. My tę sytuację już analizowaliśmy wtedy na bieżąco. Pokazywałem Państwu nagrania specjalnego komanda ukraińskiego, które nagrywało sobie tam filmy i jeden pytał, czy tych z białymi opaskami to do nich można strzelać. To Ukraińcy byli. Strona rosyjska tłumaczy, że zniszczenia w Irpieniu, jak i też na tym ich lotnisku były spowodowane artylerią ukraińską. Cały czas mamy w mediach informację, że to zrobili Rosjanie i cywili też zabili Rosjanie, tylko dlaczego Rosjanie mieli, dlaczego ci cywile mieli białe opaski, a to była jakby oznaka solidaryzowania się z rosyjskim najeźdźcą. Dlaczego strona ukraińska nie chce podać danych tych ludzi? Rosjanie mówią, bo to byli nasi zwolennicy i my ich nie zabiliśmy. Ale ja tego nie wiem, być może nigdy się tego nie dowiemy. Ale ja mam, proszę Państwa, dla nas pewien dowód, jak jest prawda przekłamywana. To dla tych wszystkich tropicieli fejków, rosyjskiej propagandy. Walczcie z propagandą jak chcecie. Byleby nie łamać zasady wolności słowa wypowiedzi i byleby nie wplątywać nas waszymi odkryciami w wojnę z Rosją. I ja nie mam zastrzeżeń. Walczcie z kim chcecie, jak chcecie. Byleby te dwie zasady zachować. W polskim internecie ukazała się pewna publikacja, którą skomentowano. To zupełnie nieistotne nagranie jakiegoś prorosyjskiego działacza. Tytuł tego filmu: Rosjanie są źli, bo zazdroszczą Polakom, że żyje się dobrze. I chodzi, proszę Państwa, o pierwszy komentarz.
Opublikowane zdjęcie. Zdjęcie, które jakoś przeoczyłem, bo ja często tej propagandy z mediów nie słucham. Do niczego mi nie jest potrzebna. Które ma 200 polubień i 5 niepolubień. To napis na budynku w Buczy cyrylicą, jakoby zrobiony przez rosyjskiego żołnierza. Kto wam pozwolił tak pięknie żyć? W sensie zazdrosny rosyjski żołnierz przesłanie sprajem napisał do mieszkańców Buczy, jakim się to pięknie żyje i dlatego oni tu tym rosyjskim butem wjechali. To jest komentarz do tego nagrania. Zapytał na ścianie w Buczy rosyjski okupant. 200 osób polubiło, 5 się nie zgodziło. Proszę Państwa, to jest porażające. Pokazuję Państwu pewną sztuczkę. Prawy przycisk myszy. Wyszukaj obraz za pomocą Google'a. Znajdź źródło obrazu. No i mamy, proszę Państwa, mnóstwo artykułów. Co gra w duszy Rosjan z maja 2022 roku. Biełsat, 26 lutego 2023 roku. Kto pozwolił wam tak pięknie żyć? Zbrodnicza dehumanizacja. I tak dalej, i tak dalej. I jak zaczniemy szukać spośród tych artykułów, kiedy się to pierwszy raz zdjęcie ukazało, znajdziemy rok 2016. Najprawdopodobniej to zdjęcie jest albo gdzieś z Ukrainy, albo z Rosji, ale nie dotyczy Buczy. Było publikowane już znacznie wcześniej, ale cały świat obiegła informacja, że to rosyjski żołnierz namalował w Buczy. Poważne media o tym pisały. Nie dość, że zabijali, to jeszcze taką niehumanitarną groźbę napisali. Kto wam pozwolił tak pięknie żyć, jakby na Ukrainie się pięknie żyło? Ja przypominam Państwu, że Irpień i Bucza to miejscowości, w których żyje elita kijowska. Tam jest najpiękniej na Ukrainie. O ile to w ogóle pięknem można nazwać. Kraj zagładzany, wykorzystywany przez korupcję i oligarchów. Już Państwu pokazuję dowód na to, że wszystkie media, które pisały o tym zdjęciu, kłamały, nie sprawdziły tego, co ja tu teraz Państwu pokazałem.
To jest jakieś forum Fiszki.net. Data publikacji to 26 maja 2018 roku i mamy to zdjęcie. Halo, wy wszyscy tropiciele fejków i rosyjskiej propagandy. Może sami jesteście propagandystami. O tym w OKO.press. Kto wam pozwolił tak pięknie żyć? Kończy się Bucza, zaczyna Irpień. Podjeżdżamy, proszę Państwa, to jest relacja, wyznanie, zeznanie, świadectwo. Podjeżdżamy pod zniszczony apartamentowiec. W resztkach okien odbija się słońce i śnieg. Nie da się wejść do środka. Cytat. Po prostu podjechali czołgiem i walili w budynek. A może uderzali z gradu. No to, proszę Państwa, jest potężna różnica, to zupełnie inne zniszczenia, zupełnie inne wybuchy. Tu niedaleko zostawili na ścianie napis. Kto wam pozwolił tak pięknie żyć? Mówi Aleksander. I to samo konkurująca z OKO.press wtedy telewizja Biełsat 26 lutego już to opublikowała, proszę Państwa. Po roku wojny na Ukrainie zbrodnicza dehumanizacja. Kto wam pozwolił tak pięknie żyć? Antoni Stryczula. Skąd się wzięło to zdjęcie? No, proszę Państwa, z jakiegoś tam pewnie niewykończonego basenu czy z czegoś na terenie byłego Związku Radzieckiego. Jakiś luj napisał tam tak na ścianie i stało się to wiralem, takim memem w Rosji do opisywania patologii. Sytuacje w stylu jakieś tam pijoczki sobie piją, jakiś tam prawie golas albo jakaś cizia z pistoletem są właśnie, były w Rosji opisywane i na Ukrainie, bo to jest bratni naród, tym zdjęciem. Kto wam pozwolił tak pięknie żyć w sensie nabijania się z prostaków w krajach byłego Związku Radzieckiego. Ale propaganda w krajach Złotego Miliarda zrobiła z tego rosyjski napis w Buczy. Wszyscy możecie to sprawdzić. Do tej pory nikt tego nie zdementował. Gratuluję tutaj Jakubowi, który wytropił jak prawdziwy dziennikarz tę aferę. Nikomu się nie chciało sprawdzić. Poślizg mamy dwuletni, tak? Od tego, ale to jest dobra okazja, żeby, proszę Państwa, już tyle rzeczy sprawdzaliśmy na bieżąco. Gdzie są prawdziwe fejki? Gdzie są prawdziwe fejki?